Laguna. Ciemnoróżowa róża pnąca, powtarzająca kwitnienie, o dużych, bardzo pełnych i mocno pachnących kwiatach. Firma KORDES wprowadziła ją na rynek w dwa tysiące czwartym roku, zaliczając ją do swej prestiżowej serii nowoczesnych róż pnących Klettermaxe. Laguna dzięki swej urodzie, wyjątkowej odporności na choroby zyskała uznanie na wielu wystawach róż. W dwa tysiące siódmym roku otrzymała różanego Oscara, czyli certyfikat A D R. Jest to odmiana pełna wigoru, który wyraża się bujnym wzrostem i bardzo obfitym kwitnieniem. Kwiaty są duże, średnicy około dziesięć centymetrów i zebrane po kilka w olbrzymie kwiatostany.